Siemanko, siemanko, oto pierwszy odcinek z Garry's Mod z Xonikiem i Pandą.
Cześć.
Witam.
To jest mapa The Underground, jeśli dobrze kojarzę. V jeden. No to co? Lecimy, to jest mapka horror.
To lecimy.
O. O.
O kurde. Chłop spadł.
O, o, co? I dobra.
A, nie kolce.
I pa, łom.
Panda, nie spychaj mnie.
Mam łom.
Dobra, no to możemy sobie łomy wziąć w sumie.
Gdzie masz? Weź rozwal.
No, o ku...
Jezus.
Stalker.
Weź rozwal tą skrzynkę.
Yy, nie, to chyba był jeden łom, on się jakby nie było... A, bo dobra.
Weź rozwal. Weź, we- dobra, to czekaj, ja to sobie
Znaczy, nie ma chyba znaczenia.
Chyba nie.
No to idziemy, idziesz pierwszy.
Okej.
Uważaj. O.
Okej.
Panda, złaź tu.
jest.
Tam jest jakaś amuni- amunicja.
Amunicja, idę po to. Są drzwi do otworzenia?
Ale tu też jest coś...
A musimy zejść tędy właśnie.
A może ten...
Tu coś na dole jest. Tą siatką zejdźcie.
A, dołem. O kurde.
O.
Ja wolę tutaj podejść jeszcze.
O.
Dostałem coś. Nazywa się list.
Uuu. Bo w ogóle ta mapka jest taka troszkę dziwna, bo to jest mapka z serii już kolej... Y, ten...
O, flara.
To jest mapka z serii, gdzie trzeba sobie dopowiadać historię. To po prostu się respimy i nie mamy żadnej historyjki.
Hmm. Trochę słabo.
No troszkę tak.
To chyba idzie.
O kur...
Wolę...
Co to było?
Okej.
Okej.
To wyglądało jak nimf jakiś.
Nie wiem, ale...
Dobra, co tu mamy?
Od...
Mam, mam pistolet.
O, to, to będziesz nas bronić.
O, to chyba może, to chyba możemy sobie wziąć każdy pistolet.
Nie no, jak z pistoletem to niech nas broni, jak znajdziemy więcej.
No.
O, drzwi.
E, tylko łomy można brać jak już.
Mam chyba deskę, to jest chyba ta deska do tej drabiny. Gdzie jest ta drabina? Ta?
Ale drzwi są trochę zwalone.
Mam tę drabinę.
Nie ma
Ej, dobra, te deski
A...
normalnych drzwi.
są takie szare.
Aha, czy musimy, musimy szukać desek?
Jakieś szare deski, nie da się drzwi otworzyć.
Mam drugą.
O, deska.
Niestety.
Dobra, git. A drzwi?
O, ej, fajny, fajny dźwięk jest, dobra.
O.
Na plusik.
Ale nie możemy wskoczyć, a nie, nie możemy wskoczyć teraz. Gdzie są te deski?
Nie, dopracowane.
Hmm.
O, deska.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Eee, pusto, pusto.
E, mm, może za kaloryferem.
Tego się nie otwiera? To my się mamy wrócić?
Hmm.
Nie wiem, mi się wydaje, że mam szukać w tym pokoju.
Ty. No może się mamy wrócić.
Nie no, powinno się...
A, zgadza.
A może trzeba coś rozwalić, a może drzwi trzeba rozwalić.
Ja nie ma tu jakiejś szafki, za którąś może być... Nie no, nie da się drzwi rozwalić.
Aha.
A ta szafka?
Ej, to jest jakiś psychiatryk.
Nie da się ich... A, nie ma tu nic.
E, no już.
Znaczy...
Nie ma.
Rozwalisz szafę, ale z szafy nic nie leci, więc...
Tak jakby.
Nie da się też wejść po tym.
To ej, to może się wróćmy. Chyba że...
To ja się wrócę i zobaczę.
Do.
Myślisz?
E.
Ej, ale drzwi są takie stałe, co nie?
Tu są jakieś rzeczy.
Drzwi są stałe, ale automat na przykład słyszysz dźwięk, jakbyś mógł to rozwalić.
Ej, to są takie szare.
Tak, takie szare deseczki.
To jest deska? To chyba, to chodźcie tu, bo tu chyba będzie.
Tak, to jest deska, to mi możesz mi dać.
A to łap.
Dobrze.
To podaj mi, to ja już pójdę.
Ja idę poszukać dalej.
O, no to masz. To my tutaj idziemy.
Ale nie da się stąd wyjść. Tak w ogóle.
Aha, czyli... Ej, to może chyba tylko trzy są może potrzebne. W sumie trzy to taka minimum.
W sumie.
Tak, trzy, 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 bo już jest na... Tak, teraz zostało...
Jest... Wow.
Tak, trzy.
Ej.
Nie da się...
Co?
Ta mapka jest fajna, bo ma fajne jumpscary. Takie to nikt by takich nie użył.
Jumpscary? Ja nic nie widziałem.
A.
Widziałem.
Póki co.
To mi się pojawiało.
A.
A. Ale trzyń się.
O. O, ale czy...
<laughs> Chciałem coś powiedzieć, ale nie mogę powiedzieć, bo chcę zrobić family friendly content.
Ja też. Dobra. Family friend.
Family fre... O nie. Szafy.
Horror mapy i family friendly content. Zgadza się.
Ja mam jakąś maszynkę. Maszynkę do mięsa. <laughs>
A nie, to też jest maszynka.
Need a hook to break. Musimy jakiegoś hooka znaleźć.
Hook.
Czyli hak. To jest tutaj? Nie.
Ty jestem w ki...
O.
Ty, bo mi w nagrywanie wyłączyli mi zdalnie. <laughs>
O, mam hak.
<laughs>
Bierz hooka. Ej, mega mi ta gra przypomina...
Szybko, już, już biorę.
Znaczy, mega mi ta mapka przypomina jakąś gierkę.
O, hu.
Tak.
B rozwal.
A tu.
O, tutaj, wentylacja.
O, i cyk.
O, pies włazi pierwszy. Och!
Mam S M G!
Wow.
<laughs>
Ruszaj się.
Rozwal to.
Szybciej z tą lodziarnią.
No czekaj!
<laughs> Dobra.
Typ!
Kurde, po co?
Iksonik, zabij go!
To.
Iksonik, zabij go!
Ale ty masz S M G.
Przecież ty masz S M G.
Ale ty masz, ale ty masz pistolet.
Wow, zmarnowałem amunicję.
Zabijcie ich crowbarami.
Bijmy, bijmy ich na łomy po prostu.
Oni są, oni są słabi.
No czekaj.
A, trzeba coś znaleźć.
Walnie. To nie walnie?
Nie wiem, ale...
Trzeba... Odsuńcie się może.
<laughs> Odsuń się, Mardart.
Mówiłem, że walnie.
O kurde.
Ej, wiesz co, Mardart może odleć na no klipę, bo się zbagowaliśmy.
Nie, no my przyszliśmy.
A.
Nie, ja przyszedłem.
Kombinat!
O, dobra.
Mo- może lagi masz.
Nie, nie miałem lagów, dobra, już jest git.
I przycisk.
O.
Tylko te ciała blokują.
O.
Uleczcie się. Bo mamy na lepsze ragdole.
Dobra, ja się właśnie... O nie, o git, dobra. Skąd masz yy, S M G?
Kombinat mi dały.
O.
Świnia na ryj.
Taki słaby ten horror.
<laughs>
Ale fajny.
I think. To znaczy, nie jest zły.
Chody. No to kto, to ja idę do góry.
Ja idę na dół.
Ej, z Sonikiem. A, dobra, to idziemy wszyscy do góry. O nie!
O kurde, kto wszedł gdzieś?
Nieba.
Ja chyba gdzieś wszedłem.
Poszliśmy do nieba z Wasilim.
Najgorzej.
Czemu jest biały ekran?
Nic nie widzę.
Halo? To jest koniec mapki?
Yy,
Halo, mapa się zbugowała?
halo?
Nie, to chyba koniec mapki?
A, słabo.
A, szybka była.
No, mapa taka sześć na dziesięć.
Dobra, teraz szybka reklama.
Ym... Aha, no to jak widać, to jest chyba koniec mapki. Niby możemy strzelać, ale nic nie widzimy oprócz...
Albo nie widać.
Nic nie widzimy oprócz białego tła.
Mm, niestety.
No. No to żegnam. No to tyle na mapkę Underground.
No to no, z Panem Bogiem.
Link w opisie.
Dobra, czekaj, weź im na